Cześć, mniej niż czas przerwy równa się 0,5 s, więcej niż mniej niż czas przerwy równa się 0,5 s, więcej niż. Dziś jest 5 dzień 12 miesiąca mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż udostępniam kontrakt futures na monety dot mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż. Najpierw przejdź do aplikacji Binance, mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż. W polu wyszukiwania aplikacji Binance mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż możesz wpisać .USDT lub BUSD, mniej niż czas przerwy równa się 0,5 s, więcej niż. Następnie pojawi się cennik i mapa monety. Mniej niż czas przerwy równa się 0,5 s, więcej niż. Wchodzisz na grupę aplikacji Telegram o nazwie Tomlen Club Startup. W tej grupie zamieściłem instrukcję obstawiania kontraktu futures na tę monetę mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż. Kropka. Teraz my wybierzemy izolowany, a ty wybierzesz dostosuj dźwignię jako x7 mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż. Dzisiaj złożymy zamówienie jako sprzedaj, co oznacza, że wybierzesz sprzedaj mniej niż czas przerwy równa się 0,5 s, więcej niż. Teraz składamy zlecenie limit 1, to zlecenie jest wycenione na 5894 BUSD mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż. Stawiamy, że ten limit 1 zlecenie to 4% Twojego konta futures. I wybierasz zysk dla limitu jednego zamówienia w wysokości 20% mniej niż czas przerwy równa się 0,5 s, więcej niż. Teraz naciskasz przycisk, aby złożyć zlecenie sprzedaży z limitem pierwsze mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż. Teraz skończyliśmy z limitem pierwsze mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż. Kontynuuj. Teraz składamy zlecenie limit 2, to zlecenie jest wycenione na 6095 BUSD mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż. Założymy się, że to zlecenie z limitem 2 wynosi 4% Twojego konta futures. I wybierz zysk dla zamówienia z limitem 2 na poziomie 40% i zysk dla zamówienia z limitem 2 na poziomie 40% mniej niż czas przerwy równa się 0,5 s, więcej niż. Teraz naciskasz przycisk, aby złożyć zlecenie sprzedaży z limitem drugie mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż. Teraz skończyliśmy z limitem drugie mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż mniej niż break time równa się 0,5 s, więcej niż.
Kontynuuj, teraz składamy zlecenie limit 3, cena tego zlecenia wynosi 6,311 tysięcznych BUSD mniej niż break time równa się 0,5 s więcej niż mniej niż break time równa się 0,5 s więcej niż. Założymy się, że to zlecenie z limitem 3 wynosi 8% kapitału na Twoim koncie futures. I wybierz zysk dla zamówienia z limitem 3 wynosi 20%, a zysk dla zamówienia z limitem 3 wynosi 20% mniej niż czas przerwy równa się 0,5 s więcej niż. Teraz naciskasz przycisk, aby złożyć zlecenie sprzedaży z limitem 3 mniej niż break time równa się 0,5 s więcej niż. Teraz skończyliśmy z limitem trzecie mniej niż break time równa się 0,5 s więcej niż mniej niż break time równa się 0,5 s więcej niż. Teraz skończyliśmy z 3 poleceniami. Prawie wszystkie zakłady futures na monety, które daję Ci na grupę Tomland Klub Startup, są wygrane. Mniej niż czas przerwy równa się 0,5 s więcej niż. Uwaga, wszelkie kontrakty futures, które są starsze niż 3 dni, ale twój kontrakt futures nie był objęty zleceniem z limitem 1, możesz anulować ten kontrakt futures. I przejdź do nowego kontraktu futures, mniej niż break time równa się 0,5 s więcej niż. Możesz dołączyć do grupy VIP, aby uzyskać więcej wsparcia. Jeśli masz jakiekolwiek problemy, możesz wysłać wiadomość do Tomland mniej niż break time równa się 0,5 s więcej niż. Witam wszystkich, mniej niż break time równa się 0,5 s więcej niż.